Sytuacji dużo lepszej przed ostatnią kolejką musi to spotkanie wygrać na ich drodze RK ESSA. Zaczynamy od składów obydwu zespołów. Marku, gospodarz.
Tak jest, RK ESSA na bramce Maciej Kwiecień, numer 5 Filip Warcicki, 7 Filip Kurpienik, 14.
Pierwsza szansa, przepraszam Marku, ale tu już 1-0 dla FC Orzechowej, minuta pierwsza.
Zaraz dokończymy. Rzut rożny. Ziętarski dogrywa i ta piłka jest w siatce! Nieprawdopodobne. Mamy 1-1, a więc jedna akcja wystarczyła, jedno zagranie postawa w ofensywie, a w defensywie. Paradoksalnie.
Tak, no i teraz będą musieli podwójne zasieki ustawić, bo na pewno Orzechowa będzie niesamowicie zmotywowana, żeby szybko odpowiedzieć. Już pierwsza szansa! Uderzał Jagodziński, interweniował Kwiecień, ale mamy drugie trafienie dla FC Orzechowej, że znowu będzie to wznowienie dalekie. Ziętarski, jeszcze Carzyński, ale ta piłka po stronie RKS cały czas w górze, cały czas w powietrzu. Trudno jest tam tym graczom ofensywnym coś z tego zrobić. Jagodziński łamie akcję do środka, uderza!
Jest gol.
Jest bramka numer 3 dla FC Orzechowej w minucie 24.
Doczekali się.
Bramka do szatni Konrada. I RK ESSA w 16 minucie wyprowadziła jedną z niewielu swoich akcji ofensywnych. Po stałym fragmencie doprowadziła do wyrównania, no ale potem już rządziła na boisku tylko i wyłącznie ekipa gości. Dwa trafienia w końcówce pierwszej części Konrada Jagodzińskiego. No i do przerwy faworyzowana ekipa gości prowadzi dwoma trafieniami.
Ale i tak RK ESSA stawia twarde warunki. Co do tego nie mam wątpliwości. Oczywiście brakuje gdzieś tutaj tego polotu w ofensywnej fazie, ale w defensywie naprawdę nieźle bronią i pewnie, znając życie, w momencie, gdy chwalę, pada gol dla przeciwnika. Tak też się dzieje. Podwyższenie prowadzenia Orzechowa, <laughs> rzecz jasna. Żeby... No ale no myślę, że Kwietnia, no tak mi się wydaje.
Ja myślę, że po prostu musimy tak budować zdania, żeby nie odmieniać.
Tak, tak, Maciej Kwiecień, dokładnie. Na wszystko jest antidotum.
Świetna teraz akcja, świetna!
I broni Maciej Kwiecień, ale ta piłka i tak przedziera się gdzieś przez jego ręce. I
Tak dobra nie była, więc nie możemy się dziwić. Caputa, dalekie zagranie bezpośrednio w pole karne, jest tu Szymon Biśta. Biśta! Jeszcze Konrad Jagodziński i czwarta bramka napastnika FC Orzechowej. Tomasz Kurpienik w aut i tylko Z autu rozpoczyna Orzechowa, już piłka na lewej stronie, Caputa w pole karne.
Jeszcze jest tam okazja i chyba nie ma, broni Kwiecień. Oj, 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 no tutaj la zabawa, Jagodziński po raz piąty w tym spotkaniu wpisuje się na listę strzelców. No, pobawili się tutaj.
Tak na dobre ta Szczelność obrony FC Orzechowej.
Dokładnie.
Uderzył przed chwilą Filip Kurpienik. Troszkę już się rozmarzyliśmy i zapomnieliśmy wspomnieć. Kurpienik uderzał głową. Niewiele tam zabrakło.
Tak, brawa na pewno za to, że do końca powalczył o tę piłkę i oddał strzał.
Znowu atakuje Orzechowa. Jest Starczewski w polu karnym. Szymon Biszta wystawia jak na talerzu piłkę do...
I Marek Bajko po raz pierwszy w tym spotkaniu wpisuje się na listę strzelców, jeśli dobrze liczę. Ale można byłoby tego od nich oczekiwać, myślę, po tym, jak się prezentują w tym sezonie. Teraz wgranie w pole karne jest gol Haracz Oskar wpisuje się na listę strzelców. Mamy
Próba zgrania, tylko niestety żadnego gracza RKS tam nie było. Świetnie teraz Biszta, ależ bramka gracza.
50. minuta.
50. minuta, asysta.